I'm dying, take up my cross, not be afraid. Is it true what they say? The words are weapons, and if it is, then everybody best stop stepping, 'cause I got ten in my pocket that'll bend your lock it. I'm tired of all of these walkers saying, come with me. Wait, it's just about to break. It's more than I can take. Everything.
Hej, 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 my powróciliśmy z odcinkiem, więc zaczynamy dalej grać. Co robimy?
No, jak na razie zakończyliśmy przy zdobyciu Oskitu, czyli skafandru, żeby mógł poruszać się po kosmosie.
Dokładnie, potrzebujesz mieć po prostu siatkę na głowę.
No, coś w tym stylu. Ty akurat nie potrzebujesz, bo jesteś robotem. I to jest akurat fajne dla ciebie.
Jezu, jak się dusisz tak.
No, to jest ciężkie. Hmm. Co mamy?
Powietrze tam masz.
Hmm. Ciekawe, co to jest.
Powietrze.
Aha, faktycznie. Coś w stylu powietrza. Dobra, trzeba w tamtą stronę iść. Aha, fajnie, że się duszę.
Tu masz kolejne powietrze. Jak coś.
Dobra. Ale nie, aż tak cały czas nie potrzebuję.
That building used to be in one piece and not lava adjacent. Till the crackening, anyway.
No, fajnie. Odpal mi. Powietrze. Dobra. Trzeba to odpalić.
Ej, coś mi bije.
Oh, whoops.
A!
Just punch off the locks with your knuckles.
Co to jest?
That's moon for hands.
Jakieś bydle.
No. Eee. Aha, bydle, które zrobiło się z większego na mniejsze. Nie ma sprawy. O, broń.
No to jakieś dzieci pewnie.
No. A, smash cztery loki. O które chodzi?
Ej, tutaj masz.
Aha, spoko. Dobra, i chyba ten na górze.
Haja.
Dobra. Co my tu mamy?
Could you kill all those baddies for me too?
Skrzyneczki.
Not excited about being mauled again.
O, broń. Co mi bije?
To są te! Znowu. Trzeba jeszcze zobaczyć.
Voila! One Ozkit.
Ty!
Great for breathing, double jumping, and slamming enemies.
Skaczemy tam. Po drugiej stronie jest skrzynka z bronią.
Now, to repay me for saving your life, you're gonna end someone else's.
Co my tu mamy? A to jednak tarcze!
His name's Deadlift. He's nearby, and he's an asshole.
Które bierzesz?
He's also got something I'll need to get us into Concordia.
<laughs> Taką.
You cleared the place out?
Spoko.
I'm coming down. Just bring the broken Ozkit to me and I'll repair it for you.
Dobra, ja już przeskoczę na drugą stronę. Mm.
Ja se zamienię w sumie. Dobra. I zamiast pięćdziesięciu czterech mam siedemdziesiąt dwa.
Why don't we just make up worlds without
Co ona da? O! Kamizelka!
Deckard leads a band of scavengers and scabs who used to raid the old Dahl Colonel Zarpedon imprisoned them, but they escaped when Dahl's digging truck to the moon.
W końcu. No. Jest o wiele lepiej. Jakbyś był robotem, co nie?
Mhm.
To by widzieli, że pod paskiem H P i ta, y, obroną dostałem teraz pasek z y, tlenem.
Anyway, he's got the Digisect key to Maizumi stations. Killing him will get you to Concordia and make my week. Win-win.
Też taki mam.
Masz?
Mam, tylko że mi się to nie wykorzystuje w, w żaden, w żaden sposób.
No, w sumie.
Czekaj, nawet zobaczę. Nie.
No. Dobra. Tak jak widzę, musimy się nimi zająć. Uuu! A mnie zaatakował. Au. Ty, misję trzeba od niej wziąć. Też. Zobaczymy, co ona będzie miała na...
I need you to help me make some inspirational posters. What? Now? Did my accent throw you off? I meant to say, if you need to find me, I'll be back at my camp.
Hmm.
O, są skrzyneczki jeszcze.
Kiedy będziesz miał level?
E, za niedługo. O, broń jakaś jest.
Dobra.
Chcesz?
Head to jump pad.
Słabo.
Dobra, chodź za mną.
Biegnę. Albo lecę.
Albo jedziesz.
Znaczy, no, jadę na kółeczku.
<laughs>
A chcesz coś zobaczyć?
Czekaj.
Czekaj, podjadę do ciebie.
<laughs> Podjadę. No, dawaj. No, co? <laughs> Fajnie sobie wsadzasz opony. Mm, gdzie to mamy iść? Chyba tu.
Za niedługo muszę zmienić opony.
No, zaraz ci wymienię też.
Na zimowe.
<laughs> A nie kosmiczne?
Aha, albo kosmiczne. Tu?
Mm. Z tego co widzę, trzeba się dostać do góry. Opa. Dobra, co my tu mamy zrobić?
Kurde, prze... prawie przeleciałem.
I've set up a bunch of cameras at the apex of your jump. I just need you to get airborne and say something inspirational.
Kamery. Aha, zrób coś inspirującego.
So, say something inspirational, y'all.
Jak tyś to zrobił?
Czekaj, będę skakał. Dum.
All right, cool.
Uuu.
This time, I'll throw up a couple of targets.
Jesteś sławny, zrobili ci zdjęcie.
Try to shoot them before you land and it'll make for an even better poster.
<laughs> Jak tyś to zrobił?
Ale co?
And say something inspirational in it.
No, walnąłeś mocniej w ziemię.
Oj. A!
Trafiłem!
No, wiesz, ten.
Good, good.
No, jak?
Now, big finale time.
Spacja i C.
No, aha.
Get into the air, then slam down on that pressure pad by crouching.
Fajne.
Then say something cool and look as badass as possible.
Dobra, mogę ja to zrobić?
Mhm, pewnie.
Z tego...
Ja, ja się popatrzę.
Rozwalić ten obiekt, dobra. I... Trafię! Fuck, czekaj.
<laughs>
Trafione! O, co to?
Kasa.
Kasa!
All right, that was cool.
Dawaj, okradamy bank.
Now turn on the printer and it should spit out your posters.
Albo kosmos. Eee, szybko chodźmy, bo powietrze mi się kończy. Dobra. O. Akurat chyba po drodze. Hmm, ciekawe co tutaj będziemy mieli.
Mm, drukarkę.
Lovely stuff. Come on back.
Ty. Zdjęcie!
W kosmosie drukarka.
W kosmosie! I to jeszcze działająca! Czekaj, zobaczmy jak wyszły zdjęcia.
Słaba jakość. czterysta osiemdziesiąt p.
No. Eee, trzeba do niej pójść. A, tu jest! Dobra.
There was no film in the camera.
Ten sobie wezmę.
Deadlift, that guy I asked you to kill, just ordered a bunch of inspirational posters.
Właśnie, czwarty level. Trzeba sobie dodać skill pointa.
Head to his ship and put them up everywhere.
Dobra, zobaczmy co my tu mamy.
Here, take the posters and the delivery confirmation.
Jakie mogę sobie wybrać? Przyspieszenie mojego ro- droida robotowego, bojowego przyspieszy jego szybkość? Hmm.
Mhm.
Albo powiększę mu damage.
Yy, to ja damage bym poleciał. Patrz, polecił ci.
Ale czekaj, jeszcze to jest pierwsza strona. Cyberkomando, czyli po mojego. Eee, powiększenie z damage'ą ich broni i magazynku. We wszystkich laserowych broniach. Eee, a ja nie mam akurat, tu jest pech. O, powiększy mi tarczę oraz maksymalne życie dla ciebie i twojego robota bojowego. A co mamy w Dreadnought? Powiększy... O! To się przyda. Nie dość, że powiększy mi y, skrócenie czasu na aktywację ponowną, to jeszcze będę mu, będą dłużej z, y, ten, dłużej walczyły.
Mhm.
Fajnie.
O, fajnie.
Dobra. Co to mamy?
Ja sprzedaję rzeczy.
<laughs> Ten se w sklepie siedzi.
Damn grease on everything.
Jak to nasz kambi?
Jak zwykle, nie?
No. W sumie ja też se sprzedam.
Ile masz kasy?
Yy, już ci powiem. A dziewięćset.
Ha, równy tysiaczek.
O kurde, zawsze masz więcej ode mnie pieniędzy.
Nie zawsze.
W poprzedniej części też miałeś.
I need you to get that delivery confirmation signed before you put
No dobra, ale wydałeś dużo kasy na kasyno, to się nie dziw.
<laughs> No uzależniony byłem, co zrobić?
<laughs> Ale to, ale akurat miałeś fajnie, bo ja ciągle trafiałem na granaty.
A ja na bronię.
No właśnie, a ty ciągle na bronię.
I to snajperki.
No. Tym razem ja snajperkę używam, nie? W sumie się zobaczy.
I believe.
I w powietrzu. O, o. Strzelaj go! Ajajajajajajaj. Dobra. Jeszcze ty trzeba rozwalić. Dobra. Ja się zajmę... Au. Ty, też to słyszysz?
Bo wiesz co, F klikłem. To jest ta moja moc specjalna. Coś chyba kroję. Albo mu...
E, a ja słyszę, że muzykę włączyłeś.
A tu jest robot mój, popatrz. Tutaj, tutaj.
<laughs> Gdzie? What the? He?
<laughs>
<laughs> Coś ty... Aha.
Nie wiem co to było, ale okej.
Co to była za specjalność?
Nie wiem.
Co to, disco dance?
Już przez przypadek F nacisnąłem, bo myślałem, że to R.
Czekaj, zobaczę co... Zobaczymy jak ja mam. O proszę.
Dwa roboty aż.
No, jeden robot, mówiłem. Jeden, właśnie ten Wolf jest do walki. A Saint z tego co widzę to jest chyba do obrony. W sumie je sobie zachowam. Czy jest? Dobrze. Eee, to co?
Ja już skaczę.
Skaczemy! Au, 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 au. Tyłek się fajczy.
<laughs> Sparzyłeś dupę.
No. Eee,
Szybko ci powietrze ucieka?
nie, z tego co widzę tracę dwa T na...
He's kind of a dick.
Dobra.
Well, he also stole my Moonzumi Digistruct key, stranded me out here and got really rude when I told him I wasn't into guys, but mainly the being a dick thing.
Eee, dobra. O, dostałem badass rankę. dwudziesta dziewiąta. Dobra, idziemy dalej. Dobra, ja się zajmę tamtym. Trochę ich jest. A?
O Jezus, ten duży jest.
O nie. Dobra, zajmijmy się tym większym w sumie. Ja go mało traci.
No.
Au.
Mocny.
Nie, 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 nie. Tak bardzo mało życia.
O kurde, ale mi pizgnął.
Wiesz co, tu... Wiesz co, tu się przydadzą. Lecieć! No i to już jest coś. No, patrz jak go tłuczę. Jest lepiej.
Ha, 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 ha.
Za ile masz swoją umiejętność specjalną?
Mam już.
Wiesz co, może użyj? Położyłeś wieżyczkę. <laughs> Ty, ale jaka mocna.
<laughs>
Ty chyba masz strasznie losowe.
Mhm. Ej, ja nie mam ammo. Ej, ta wieżyczka wykorzystała moje ammo.
Ser... <laughs> Serio?
No.
Fuck.
Dobra, leży.
A ja mam tutaj jeden problem. Bo dwa zwierzaki mnie goniły. Albo i trzy nawet.
Teraz, teraz mnie gonią.
<laughs> Spokojnie, zajmę się. Dobra. Eee, dobra.
Kurde, ale ich dużo. Masakra. Uff, chwilę spokoju.
No. No, jak na razie ta. No. Co mnie uderzyło?
Kto mnie, kto mnie pisnął?
<laughs> Mnie też. Oby się nie okazało, że sobie pizgnęliśmy. Przecież to niemożliwe.
Kurde.
Jak tam idzie z hajsem?
Z hajsem powiem ci dobrze, ale gorzej z amunicją.
O matko.
Vault Hunter, this is Colonel Zarpedon.
No nie, tylko nie ona. <laughs> I się śmieję.
Must leave it. Things are about to get much worse. I don't want to kill you if I don't have to.
Nah, got paid to kill you. Gonna do it.
Fine. Do what you will. Deadlift, this is Colonel Zarpedon. I need you to kill the Vault Hunters headed for your ship.
Get bent, Sarp. I ain't taking orders from the chicken family in prison.
Poczekaj, dobrze idę? Chyba tu.
They said your jump pads are stupid.
Nie wiem, chyba dobrze.
I will annihilate them!
Eee, powiem szczerze, źle poszedłem.
Tak? To cofamy się.
Tak, poszedłem do fajnej widowni. I zrobili mi fajne przywitanie w sumie. Dobra. W tamtą stronę trzeba iść. Tam gdzie ja idę, widzisz?
Tak?
No. Przechadzka po magmie.
Czekaj, tutaj miałeś skrzyneczkę.
To tutaj z, uzbieraj te skrzyneczki, ja się zajmę tutaj.
Ej, bronie są. Chodź.
To weź je, jak możesz.
Tak?
No, weź je.
Znaczy słabe wszystkie. Do sprzedaży.
No. No bullshit. No, jeszcze tylko. O, fajnie, że przyszedłeś z pomocą. Chociaż już wszystkich zabiłem.
Przyjechałem.
Przyjechałeś, no. No. <laughs> Dobra, w tamtą stronę.
No dobra, nazbierałem ammo już od groma, więc nie muszę kupować.
Regoli French. I wyłączę tlen. <laughs> Chociaż to będzie źle dla mnie. Mm.
Dobra. Sklepik.
Dobra. Posprzedawajmy itemy. O! O, o!
Co się stało?
Czekaj. Nic złego, nie, nic głupiego nie zrobiłem? Nie. Myślałem, że swoje bronie sprzedałem.
Aha.
Dobra, ale to się okazało, że z ekwipunku. Na całe szczęście. Dobra, idziemy dalej.
Level up. Czekaj, muszę dodać skill pointa.
O, fajnie.
Yy, masz jakąś badass rankę? Bo ja dostałem.
Mm, a jaką badass rękę?
Yy, wiesz o co mi chodzi.
Mm, tego tokena?
No, dostałeś?
Tak, dostałem.
Dobra. O! Jakie przywitanie. What to? Eee...
Ej, ja zaraz będę leżał.
Ty!
Masakra.
Rób to co ja! To się przydaje. Jak będziesz podbiegał pod, do takich... Ale nie w ten sposób. Dobra, stój. Au. Dobra, ja lecę tam.
Find somebody to sign for the posters. After all, I like to think I run a reputable organisation.
Znowu padłeś?
Nie.
Tak, ale za to ja mam plecy niezłe.
Fajną broń mam. Znaczy... Zaraz założę.
Dobra. <laughs> Jako, jakiego baniaka dostał? Dobra, wszyscy załatwieni.
Kolejne bronie chcesz? Czy wziąć?
Yy, gdzie?
Tutaj.
Poczekaj, na górze?
E, nie, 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 na dole.
Już tam idę.
Tutaj.
Wow!
Możesz sobie wziąć wszystkie.
Dobra, jak uważasz?
Tylko poczekaj sobie, tylko zmienię teraz na szybkiego broń. Bo jakąś fajną dostałem, tylko... O, pięćdziesiąt pięć dodaję.
Wow! Jak to się otwiera?
Nie wiem, co to dostałem.
Widziałeś?
O Jezus.
Widziałeś, jak to się otwiera?
Ale co?
No, skrzynki wszystkie.
A no, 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 tak wybuchają, tak.
<laughs> Z wysadzeniem. O, kolejna do wysadzenia.
Ja mam broń, która zadaje pięćdziesiąt pięć damage'a, ładnie.
Eee, snajperka?
Nie, czekaj. Chodź tutaj, to ci pokażę.
Poczekaj.
The hell are you doing on Deadless turf, Falter? Got a package. Sign for it or I'll kill you.
Got a package.
Delighted!
Dobra. No. Ech.
Kurde, moje kółeczko.
Fuck!
Dobra.
Ej, no nie mogę tam.
Bardzo.
Great, now give him the package.
Masz paczuszkę.
Ej, ja nie mogę wskoczyć.
He's got the package? Cool. Now kill him. Guy's an asshole.
What is this? What secrets do you hold?
O kurde, przecież mogę tutaj.
Spróbuj się dostać, bo mam coś fajnego dla ciebie.
Ej, no nie mogę.
No dawaj.
Holding a knife? Speak to me, knife kitten. Show me the secrets of the universe.
No masakra, no nie wiadę.
No tu.
No właśnie, nie dam rady, popatrz. O. Zak...
A spróbuj po boku. Od boku. Tutaj. Tędy. O, tędy możesz. <laughs> Nie tu. Z tamtej strony. Z tej, z tej co ja. Stąd.
A.
Dobra, a teraz się dostań tutaj. Patrz, mam dla ciebie misję...
Nie dla mnie latanie po kosmosie.
Mam dla ciebie misję specjalną. Masz go uderzyć.
Awesome.
Albo postrzelić.
Just have to put the posters up all around the ship.
<laughs> To ja pójdę po to.
Deadlift's men will try to kill you the entire time, but... Eh.
No, jedna karteczka powinna być na dole.
Ale ja właśnie ją zdobyłem. Teraz mamy je, z tego co widzę, po...
No, to dobrze.
musimy ją położyć.
Deadlift uses that jump pad as his front door.
To dobrze.
You might want to do the same.
A! Ekipa przechodzi! Znowu.
A, goni mnie. Goni mnie jakiś kurde pedofil.
Poleciał! Ała! Poczekaj, zostaw mi jakiegoś.
Też leżę. Nie przejmuj się.
Dobra, wstałem. Wiesz co? Ekipa się przyda.
No.
Właśnie przychodzą z pomocą mojej ziomki. Dobra. Ja z nim na solówkę szedłem. Oho, patrz jak wyskoczył.
That's one poster up.
Dobra.
Keep going. My customers are going to get what they paid for, even if you shoot them in the sternums while they get it.
Dobra. Chodź.
Idę, idę.
Dobra. Ej, uważaj, plecy! Szaleni! Dobra, zajmijmy się najpierw nimi. Ale nie w ten sposób, co ja robiłem. <laughs>
Ale dobrze oni są.
No.
Nic nie mogę powiedzieć, ale są dobrzy.
Dobra. Eee, tu jest nie?
Dobra.
Wiesz co? Rzucę granata. Ole dostałeś. Wiesz co? Zostawiam ci jednego ziomka. Ale...
Gdzie on jest?
Czekaj, pomogę ci.
You are ace high.
Masz?
O, dziękuję bardzo.
And rubbed off.
Czekaj, bo trzeba tutaj położyć. A, ty tam poszedłeś się bić. Dawaj, wbijamy to. Jak odleciał! Jak odleciał! Uuu! Normalnie jak z Matrixa. Dobra, czekaj, położymy te. Muszę tam iść położyć.
I look like someone so cool, he might even have friends.
Only a few posters left. Just two more and you're done. I'm incredibly happy that you're doing this for me. If that's not clear, it's only because I've spent several months isolated getting almost killed by
Dobra, ty tam połóż, a ja pójdę tam.
Ja już położyłem.
rats.
Została ostatnia.
Yeah, all right.
Just put up one last poster and you're all done.
Została ostatnia, ta na górze, wiesz, o którą chodzi.
Wiesz co, nie wiem o którą za bardzo.
A! Nie, fuck.
A, tutaj to ty jesteś.
No. Jedyna została, no. Mm. Spróbuj się tam dostać.
Nie, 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 nie. Kurde.
Czekaj, dostałem się.
Tak? O.
Well, now I'm hungry.
I overexposed the last set of pictures, so I used a cat photo instead.
No, a teraz jestem głodny, no fajnie.
People like cats. Anyway, come on back.
Haha.
A ja przy tym tego to otwierałem i się nie chciał otworzyć.
To z tego, bo jeszcze trzeba było uderzyć, widzę. O, czekaj, uwaga, patrz.
Dobra. Okej.
No fuck.
Okay. <laughs> Dobra, no to tak.
O, te odleciały.
Otwieramy ostatnie skrzyneczki i kończymy.
No, w sumie jeszcze można dojść tam, nie?
Dobra, no to dochodzimy do końca i kończymy.
No. Jak na razie seria zapowiada się ciekawie, a zwłaszcza gra.
No. Mhm. Troszkę lepsza fabularnie jest od pierwszej części.
No. Tak samo od drugiej.
Jak się... Mhm.
A. Czekaj, właśnie, sprzedajmy może bronię. Jak mamy jakieś.
O. O kurde.
Wow. Słabe.
Powiem ci, że ja chyba dużo nie mam do sprzedaży.
A u mnie wszystko sprzedane.
Sell.
<laughs>
Sell. Gdzie ja mam to, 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 to? Dobra.
Dobra, chodź. Uwaga. Trzy.
Dwa, jeden.
No.
Dobra. Dobra, no to kolejny odcinek będzie jak się nagra. Dokładnie? Zgadza się?
No.
Dobra, no to my się z wami żegnamy, więc pa pa.
No. Na razie.